Nauczanie domowe, siedemnastego października. Księga proroka Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci, wersety dziesiąty i jedenasty. Spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Sprawiedliwy mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Jest to fragment czwartej pieśni o słudze Jahwe. Pieśń ta zawiera najbardziej bezpośrednie odniesienia do misji sługi pańskiego, a czytany fragment mówi o wypełnieniu woli Bożej. Przyjrzyjmy się więc detalom tego proroctwa. Polski przekład tego pierwszego zdania brzmi: spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. I akcent w tym tłumaczeniu jest położony na zrzucenie na sługę tego cierpienia świata. I jest to prawdziwe. Ale równie poprawne tłumaczenie, czy takie zagłębienie w niuans językowy tego zdania pozwala nam również przełożyć to w ten sposób, że Bóg upodobał sobie w cierpieniu. To zmiażdżył go cierpieniem, można by przełożyć, znalazł upodobanie w tym, że sługa podjął cierpienie. I widzimy tu akcent jest nie na to, że Bóg zrzuca na kogoś cierpienie, choć rzeczywiście Jezus cierpiał za grzeszników, ale tu akcent położony jest na miłość. Nią powodowany sługa pański podejmuje cierpienie i Bóg ma upodobanie tej decyzji sługi pańskiego, aby podjąć cierpienie, aby wziąć na siebie miażdżące cierpienie. Więc tutaj tłumaczenie mogłoby brzmieć tak, że Bóg upodobał sobie w miażdżącym cierpieniu podjętym przez Niego, przez tego sługę. W drugim zdaniu jest właśnie ten element decyzji podkreślony. Jeśli on, jeśli on to zrobi, jeśli on to podejmie, jeśli taka decyzja zapadnie w jego sercu.
i złoży swoje życie na ofiarę, i tu słówko użyte oznacza ofiarę zastępczą za grzechy, jeżeli właśnie podejmie taką decyzję, to wtedy wypełni się coś, co jest Bożą wolą. To wyciągnięcie z grzechu, z otchłani tych, którzy są przez grzech niesprawiedliwi, którzy są zanurzeni w nieprawości. I jeżeli tak się stanie, sługa ujrzy potomstwo. Widzimy zatem, że pokazany jest wpływ na następne pokolenia, że ta ofiara, to podjęte z miłością miażdżące cierpienie, będzie rozlewać się w swoim błogosławieństwie na następne wieki. I przez to spełni się wola Boga, aby łaska rozlewała się przez ten czyn sługi pańskiego. Zatem nasza rola to kontemplacja tego wydarzenia, tej miłości, która podejmuje cierpienie, aby mogła się rozlać na wieki, na następne pokolenia. I niesamowite jest też to, że w kolejnym zdaniu pokazane jest wewnętrzne życie tego sługi pańskiego. Przeżywa udręki duszy, przeżywa pewien dramat przygniecenia, ból wewnętrzny, duchowe zmaganie. I po tym duchowym zmaganiu, po tych udrękach duszy ujrzy światło i nim się nasyci. To niesamowite, że sługa nasyci się poznaniem tego światła. Myślę, że to bardzo ważna też dla nas wskazówka duchowa, że my przechodzimy różnego rodzaju cierpienia, trudności, przygniecenia, duchowe walki i w momencie, kiedy następuje to przełamanie, światło nas nasyca. To poznanie światła Bożego powoduje, że nasza dusza ożywa, że my jesteśmy odrodzeni tym światłem Bożym, tym świtem, tą nadzieją, która pojawia się jako coś, czym my się karmimy, czym nasyca się moja dusza. Czasami na adoracji mówimy, że Jezus to jest słońce, w które się wpatrujemy. No właśnie to światło. To światło, przeżywając Paschę, sługa pański przynosi to światło, bo sam przeżywa światło zmartwychwstania i my też tym światłem zmartwychwstania się nasycamy.
Możemy to też odnieść do Eucharystii, kiedy my przeżywamy ofiarę sługi Pańskiego, który zmartwychwstając przynosi nam światło i my nasycamy się tym ciałem ofiarowanym i przenikniętym mocą zmartwychwstania. Ja tak mogę przeżywać Komunię Świętą, że ja się nasycam poznaniem światła. Ja się nasycam Bogiem, który mi siebie daje w taki bardzo fizyczny sposób, ale też bardzo duchowy, że to jest światło, które wnika we mnie. Ja się karmię tym światłem. Moje wnętrze jest nie tylko zapalone, nie tylko oświecone, ale ono jest przeniknięte. Tak jak ja bym zjadł część tego światła, już mówiąc tak bardzo fizycznie. I w ten sposób sługa, który nasyca nas tym światłem, usprawiedliwia wielu. To światło to jest równocześnie łaska, która pozwala nam czuć się wezwanymi. Wielu nasyci sprawiedliwością, zatem wielu tych, za których On ofiarował życie, nawróci się. Pójdzie do Boga, przyjdzie do Niego. Zostaną ci ludzie nakarmieni tym właśnie światłem zmartwychwstałego sługi. I my też się tak karmimy. My jesteśmy tymi, których sługa Pański wyciągnął, za których przyjął miażdżące cierpienie. I ponieważ było to wszystko z miłości, ta miłość dzisiaj nam pozwala nasycać się tym światłem, które zabłysło w słudze Pańskim i którym my każdego dnia się możemy wypełniać. W tym niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.